Hej. <laughs> Mam nowy model. Kinda działa, I guess. Problem mały pojawił się w międzyczasie. Nie wiem, czy widzicie, ale oczy mi tweakują tak <laughs> absolutnie, skaczą lewo, prawo i nie poprawi się to niestety jeszcze przez, nie wiem, 2 tygodnie? Chyba jakoś tak, bo coś się stało z dostawą moich soczewek kontaktowych i przypał. So basically przez 2 tygodnie będę jeszcze używał tego modelu. Mam nowe okulary, które trochę pomagają, I guess, ale niewystarczająco, żeby zniwelować efekt latania oczu. So yeah. Zapraszam do oglądania. Hello there. Witajcie w kolejnym odcinku z Hadesa. Basically ogarnąłem, że odblokowałem to, czymkolwiek to jest. To z tego, co rozumiem, są challenge. Coś podobnego do tego, co było w Isaacu. Przynajmniej z tego, co rozumiem. Yeah. A, w ogóle, look at what I can do. I can press a button i mam pada. Mogę dać się trochę wyżej w sumie. Łup. Łup. Nice. Yeah.
I see what needs to be done.
Oczy. Dobra. Nie. So basically challenge.
Unstoppable.
No.
Your usage of the pitch black standing stone enables me to temporarily emerge from my abyss, and I thank you for that. I can observe what
O. Ej.
Infinite possibility.
To jest bardzo ciekawe. Ej, instant damage. Uuu. Ej. Me likey. Me likey very much. Chyba trochę mogłem schrzanić, biorąc zły artefakt, ale pomijając to.
You please? Strange things have happened since the other night.
Good things if you're not one of our enemies.
A basically w ostatniej walce, w sensie ostatnim runie załatwiłem
The ocean's fury.
Time Lorda. Wiecie, o kogo chodzi. Zioma. Nie, chciałem nagrać to też, ale pojawił się przypał, bo przypisałem ten sam keybind do pojawienia się pada i do wyciszenia się na OBS-ie. To sprawiło, że trochę przypał momentarny spowodował i sorry. Tak, ogólnie nie nagrało się, w sensie nagrało się, tylko byłem w pełni wyciszony i całe nagranie było do wywalenia. Bo pod jedynką na numpadzie miałem zbindowany po prostu ten pad, co teraz go pojawiłem. Mogę zaraz pokazać to śmieszne coś. Uuu. I ogólnie wyciszyłem się przez całe nagranie, byłem wyciszony, co sprawiło mi dużą przykrość, bo nagrywałem przez godzinę całego runa, który poszedł świetnie swoją drogą, ale no, przypał trochę, no.
You're gorgeous.
Co mogę więcej powiedzieć? Przykre to trochę było. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło, ale you know, zawsze uczymy się nowych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. To je.
Shadow Spiller.
Ała. Apartment 69. Nie wiem. Ja wiem, jak go unikać. Nie wiem, dlaczego się daje mu trafiać jak głupi. Znowu to zrobiłem. To znaczy, to było specjalnie, bo potrzebowałem pieniędzy i on mnie wrzucił pieniądze, także to było przemyślane. Fucking damn it. Tutaj w bardzo dziwnej pozycji.
It's gone.
Zeus.
How exactly you shall vanquish Kronos, someone shall have to explain to me at some point. Your witching ways shall help you to prevail where we could not.
Dickhead. Po otrzymaniu 120 obrażeń wrogów objętych działaniem tego efektu, że piorun. Nie.
Greater might.
Wywalone. Hestia. Czemu ja mam tyle many? To jest. Kiedy ja mam tyle many? Czemu ja mam tyle many i życia? To jest. Co?
Warding circle there.
No teraz to zauważyłem. Yo.
It's Auntie.
I
Saying that you gave him what?
od czego ja mam tyle many? Nie wiem, czy ja potrzebuję regeneracji many at this point.
Burn.
I z każdym kolejnym runem zdobywam więcej? Nie? Te oczy coś znaczyły, są po lewej, coś przeczytałem, że coś to robi, ale nie do końca mi się chciało czytać, co dokładnie. Także może to być ciekawa niespodzianka. Ale to miało być wyzwanie czy coś, a to jest prostsze od zwykłej rozgrywki chyba. Mi się przynajmniej wydaje. Bo mam nieskończoną ilość upgrade'ów. W sensie... Nie? Chyba nie do końca ogarniam, co jest problemem w tej rozgrywce.
Oh, that's a swell.
I could switch boons.
If you were openly refused in my place, you would certainly respond as I shall now.
Small dick energy.
Lord Uncle, I meant no offense.
I meant fully the offense.
I need to calm him down.
Nic nie muszę robić. Ała. Dobra, może jednak muszę. Get the fuck out.
Let's all just take a breath.
Chillera.
Might is best applied against our common foe, but do be mindful.
Small dick energy. Nie, nie będzie to.
Thunderous power.
Kamyk. Uuu. Yes.
Superior might.
Możemy pójść do Kronosa. To jest Kronos, tylko Karion. Nie wiem, czemu cały czas mówię na niego Kronos. No i to. Yeah.
Strength of the gods.
O, już finalny bossik?
Oh, Charon must have ample time to spare now that he isn't busy sending.
I guess. Nice.
Ja nie chcę się z tą gadać.
She awaits.
Bye. <laughs> Okej.
Come forward. You've a particular objective to achieve here, haven't you? Seen what must be done within the facets of the...
A trial on top of a trial. This is one of the infinite possibilities that chaos anticipated.
It is very much disquieting to know the choices that we make might all be
I mean, technicznie rzecz biorąc to jest prawda,
consuming flame.
ale wciąż nie rozumiem, czemu mam 5800 many i 1000 życia. To może być trochę więcej, niż bym myślał. Bo jedynym w sumie minusem jest to, że... Nie wiem, co może być, że broń mi wybrało inną. Jedyne, co widzę, co mogłoby mieć jakikolwiek negatywny wpływ na to, chyba że to będę musiał jakoś powtarzać, albo będzie się robiło cięższe. I don't know. Nie mam za bardzo pomysłu. Sap, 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 sap.
Beware.
Fuck, nie uniknąłem tego.
You hate this trick.
Bang, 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 bang. A tak.
I am Melinoe.
<laughs> Podoba mi się to, że jakby jestem tą owcą, mogę wciąż zabijać przeciwników. Co prawda nie jakoś efektywnie, ale i 5 damage i 5 damage. Mogę sięgnąć?
Hold.
To nie było jakoś ciężkie. To było ekstremalnie proste w sumie.
May you show even greater wrath against...
Sure.
Stardust.
Chyba zakończona sukcesem. Chyba przygląda się coś tam, coś tam.
Return to shadow now.
I'm dead. Okej.
Phew. Chaos trial, check.
Tak jest. Zrobię kolejny, jeszcze jeden? Tak myślę. To byłoby spoko. Ej, przywołałem sobie tą lokalizację taką śmieszną. Mam dwóch ziomków tutaj.
What does my history reveal?
I, o, to jest historia... Co robiłem? Jak mi szło chyba? A. Nice.
That sucks. A on co mi pokazuje? Archiwum ciekawostek. O! Jo, statystyki. Najwięcej używałem Wiedźmiego Kostura, potem topora. Ej. Wydaje mi się, że więcej używałem. Tych cienistych płomieni mi się wydaje, że najwięcej używałem. Nie wiem, może ostatnio po prostu jakieś rany tylko robiłem tym. Nie? Często tego używałem? Dziwne. Nie, to w sumie racja. To jest aspekt broni. Dalej nie wiem, co to jest. Lazur, no to jest najlepszy trinket, mi się wydaje. Dobra, odpalam za chwilę tego rana i się widzimy za chwilę. Zobaczmy, co mamy. Próba sobie wykorzystać zbójczą precyzję potęgi Boga Mórz Posejdona, aby czyścić głębinę Okeanosa. Wyrzeknij się arkanów i został odłączony królestwa, pomoc Boga Słońca, Polena, aby oczyścić Ereb. To zrobiłem. A, to jest poziom trudności. Po prawej stronie są takie ocia. Dobra, jak jest, zrobimy drugi poziom i spróbuję podejść do trzeciego jeszcze za chwilę.
Vision unexplored.
To można zrobić po prostu jeden taki dłuższy odcinek.
The pitch black stone transported me.
Albo podzielić to na dwa? Może podzielę to na dwa i zrobię podejście trzeci później. Ale teraz mam normalną ilość życia. Nie wiem, od czego to zależało. O! Basically mam najlepsze możliwe efekty na sobie teraz. Rzeczywiście, bardzo ciężkie te challenge. Więcej Posejdona.
What you did exactly, niece, but you have summoned me, and I am here.
Czemu nie mogę tego ulepszyć? A, bo to jest nasycenie. A, fine.
Surging on.
Motek. A motek mi ulepszy, ataki specjalne zadają. Ataki mają plus 20, zwykły atak specjalny. Nie, atak specjalny mają, zwykłe ataki mają więcej mocy.
My blades shine like the moon.
Nie wiem, czy nie miałoby najwięcej sensu pójść do Chaos?
To chaos.
Może? W sensie ona dała mi fajne dary tam na początku, więc może one są jakoś zboostowane w tych próbach, czy coś. To byłoby ciekawe.
Perhaps I should not actively participate within the trials of my own design, for I unduly influence the outcome. But I believe this way it shall be much more Interesting for us both.
Mayhaps. Skąd skończyć, kiedy zyskujesz więcej many, przez następny coś tam, przez jeśli następnie zużywasz mniej many. No to wywalone w sumie. To na jedno wychodzi. Jak odnawianie many jest chore. Przez chwilę było strasznie ciemno, nic nie widziałem. Damn. Mocne to jest. A, bo ja więcej obrażeń zadaję na początku rundy. Wciąż git. Idziemy po więcej Poseidona, bo mi daje dodatkowe życie. O fuck.
You won't stop me.
I forgot. Dawno z tym nie walczyłem. Dobra, almost dead. Dobra, nie żyję. Nie wiem, dary od Poseidona są tak bardzo OP.
People pray.
Tak je lubię. Nie, można tak zrobić. I więcej Poseidona. <laughs> Poseidon maxing. Nice.
In the name of Hades.
Może być to.
The tides come in.
Nie za bardzo podoba mi się walka z nimi akurat w takiej pozycji, ale dobra, nie jest najgorzej. Ale to nie było za przyjemne, szczerze.
Must have been my chaos boon just then. I grow stronger.
Też niski poziom mi tego wrzuca. 140. <laughs> Więcej Poseidona. <laughs> No, no. Może być. Uuu. O. Nice.
Drown.
Yo, ale taka ilość jest dzika.
Hello?
Hello.
Look at Gals. We've got ourselves a crowd.
Łup. Minulajki. Uuu.
You can stay away. Seems every day you keep coming back.
<laughs> Pomogła mi trochę, <laughs> uniknąłem obrażeń dzięki niej. No dobra, obrażenia tymi wszystkimi bonusami są tak dobre. Dobra.
Were you?
Nieskończony damage.
Ona nie ma co zrobić, ja po prostu klikam autoatak, nie wiem. To jest bardzo proste.
Blasted catchy song. Experiment complete?
Jej.
No! Return to shadow now!
Jej. To nie jest jakoś bardzo ciężkie. Nie żebym narzekał, nie? Ale mogło być ciężej.
Cheers, Chaos.
No dobra, spróbujemy jeszcze jeden raz ten następny test w tym odcinku. Tak myślę. Zobaczmy trzeci. Wyrzeknie się arkonów i coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
I'll do my best.
Ujmuję dzikie węża. Może być. To może będzie cięższe?
You lack the power you accumulated, but not the knowledge.
To jest basically ten sam challenge, co był na początku.
Just getting started for the evening, are you, Sunshine?
Ten, to, żeby pokonać basically tego podstawowego przeciwnika. W sensie Hekatę, żeby naklepać, ale rzeczywiście boli brak ulepszeń.
Suffer no more.
Ból cierpienia jest trochę odczuwalny. Pokaż, kochany, co tam masz.
Brilliant Apollo, have you, niece?
Show me. B, P, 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 P.
Ah, why not?
A wave of power.
Strzelanie z dystansu, I guess. Też ma sens trochę. Yeah, that's the way. Chrzanić Apollyona. Poseidon, my love. Get the fuck out. Dobra. Motyk. I wzmocnię sobie to. Mogę zrobić boom. To jest... Dobra, z tym jestem w stanie sobie poradzić, bo to wiem, jak unikać ataki, żeby nie stać pierdzielu za dużego.
This one again.
Albo i nie. Kłamałem. Kłamałem.
Again.
Kłamałem. I forgot. Ja już nie pamiętam.
Okej. Unikańsko. Ui. Auć. Dobra, nie straciłem za dużo zdrowia. Jest w porządku.
That's what you get. Strength of the sea.
Duchowa bańka jest w porządku. Nice. Dwa bonusy. Też w pierdzie mogę dostać.
You made the correct choice.
Wiem. <laughs> Dobra.
Come on, sunshine, why the snub?
Ej, Apollo.
You should know that when my feelings get hurt, it's never.
Nothing personal, cousin. He wants a fight, does he?
Ej, szczerze, <laughs> to nie jest wcale takie złe. Tego się bardzo łatwo da uniknąć. Bardzo łatwo było tego uniknąć.
That got a bit ugly, didn't it? How about we both stay focused?
Nie, Apollo jest w porządku. Więcej polmagranitu? W sensie granat w sumie to jest po prostu po polsku. Wiem, że to jest ostatnia runda w sumie, ale i tak chyba wolę jego.
You have your there, eh?
I teraz po prostu bez upgrade'ów muszę pokonać Hekatę i tyle.
Headmistress awaits.
Greetings, witch.
Sup, bitch?
I sense the changes in the night, in you. Your strength has waned significantly.
Another trial, Headmistress. My magic may be weakened, but you taught me never to depend on it entirely.
And whether you took such lessons to
Nah.
Crossed flames awaken!
I would win. Instant dostałem damage. Ciop, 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 ciop.
You don't have enough rizz, my dude. Czemu to jest takie wielkie?
Sisters.
Nie mogę ich one-shotować, brakuje mi poziomu daru. Ale przykre. Uuu. Bez sensu wpierdziel dostaję.
3 against 1.
That's the one. Spirit bomba. Uff, uff. Jak ja nie dostałem obrażeń? <laughs> Tu absolutnie powinienem dostać obrażenia. Jak czasami narzekam, że nie powinienem dostawać obrażeń w niektórych momentach, to tu definitywnie powinienem dostać obrażenia. Up. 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 Up.
Eluded.
Nauczyłem się, ale i tak dostałem wpierdziel bez sensu.
Behold.
Dobra. Dodge. Ups. Dobra. Ups. Bo bardzo głupie. Dobra.
Enough.
Nice.
I yield.
Znaczy, to było lekko ciężkie, ale te wyzwania nie są takie ciężkie.
You used your last remaining moments very well. Return to shadow now.
I passed the test.
Nice. So, to nie było ciężkie. Wielkie dzięki za oglądanie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!